Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Tomasz Koźmiński, Towarzysz Miasnikow, 1920 rok. Poemat. Rozdział pierwszy. Po drugiej stronie frontu. Nad różanecznikami wielka ptasia zgraja podniosła się łopocząc, przed czymś uciekała. W deszczu liście dzwoniły, rytm swój parami, wiatr szumiał listowiem, nie byliśmy sami. Pachniało silną wonią, zapach dookoła, w oddali dochodzi głos, stukanie dzięcioła. W ciszy letniej on werblem ton znany nadaje, budzi w gniazdach ptaki, piskolt całe zgraje. Ptasi śpiew to muzyka zbiorowa, jedyna, słowik w krzakach sam koncert solowy zaczyna. Gra coś jakby na lutni, donośnie, rozmaicie, śpiew ten etiudą trąca, muzyczne to życie. Dalej słychać dźwięk kosa, piękno tej solówki jest koncertem melodii, świergotem końcówki, jakby zmieniał strojenie, więcej nut mu dano. Czarnoksiężnik, dziób żółty, śpiewa pięknie rano. Spłoszony skowronek w mig przyfrunął z daleka, treluje sam w obłokach. Cisza, widać, czeka. W ptasim graniu słychać i rdzawego rudzika, śpiewem długim jego głos za chwilę nam znika. Powiesz mi, słyszę czystą piosenkę ptasią zgraną, zawsze to melodyjną, krótką, ale gwizdaną. Gdzie kukułka od czasu do czasu zakuka, to żadna dla niej trudność, żadna dla niej sztuka.
Drzwi otwarły się wolno, ciężko zadaszone. Dźwięk wydały stary, dawno nieoliwione. Alosza, to ja Olga, twoja piękna żona, ja ci dam długie spanie. Stała przerażona. Miasnikow budzi się, twarz blada, wychudzona, bredzi coś, słowa plącze, wody prosi, woła. Wstawaj no, byku, koniec, dość już ze spaniem, jedzenie nie sposób by było odkładane. O wygląd dbać ci trzeba, nie jak swołocz jeden, kanalio, zaraz szukam pasa, troki, rzemień, idę i wrócę niebawem, a potem zobaczę, łajdackie życie mamy. Nie może być inaczej. Miasnikow poruszony spał niewybudzony i spać mógłby długo, chrapliwe te tony grały marsza, pół słowa, świst i od nowa. Wtem słychać głośne krzyki. Olga, Tonia, Wowa, chodźcie no baby do mnie tu i no zaraz prędko, konie rozkulbaczyć mi, napoić serdeńko. Gdzie komisarz Miasnikow? Bo mamy jedną sprawę. Narada będzie później. Zbiegną się i okaże się. Towarzysz Siemion wszedł wolno sam do sieni, spojrzał na podłogę, widzi, że coś się tam mieni. Rublówka porzucona, złotem swym błyszczała, cara dawno stracono. Ona była cała. Brudną podniósł ją z ziemi, szczęście mu sprzyjało. O, rubel znaleziony, wpadło trochę mało. W drzwi uderzył z hukiem, prawie z całej siły i jakoś zwolna zamki trzymanie puściły. Trzask, prask otwarły się całkiem szeroko, nawet błysnęło w dłoni rubla szczere złoto. Towarzysz Siemion krzyknął mocno rozgniewany. Spanie sobie urządza Miasnikow pijany? Wstawać i raport mi tu natychmiast meldować, bo nie ręczę za siebie, pókim dobry psia mać. Przeklinał na wszystko, pluł też śliną w złości. Tak właśnie w zwyczaju mieli bolszewicy prości. Widzicie go. O, każdy leżałby spokojnie, nie wiadomo jak długo myślałby o wojnie. Mój zwiat niczego to nam nie przyniósł nowego. Polaczki siedzą w rowach, czekają, kolego. Słyszałem i widziałem, jak fajczą ukradkiem coś tam mówią przed wami, byłem tego świadkiem. Musimy przygotować podstępne zadanie. Krasnoarmiejców wysłać na zwiat, na polowanie.
Bo nie widzę, Miasnikow, innej sposobności, jak porwać oficera, czyż to nie będzie prościej? Zdobyć wszelkie ważne nam tajne informacje, gdzie jakie jest wojsko, jakie inne są formacje. Pójdziesz, Miasnikow, nocą przebrany za dziada. Jak ten lis rudy i rdzawy, co się chytrze podkrada. Podsłuchasz różnych panów i ważnych nowinek. Przy okazji zapytaj, jak chcesz, o dobry młynek. Albo to zepsuł ci się, słabo kawę miele. Zawsze powiesz, soli nam brakło, nie ma wiele. Gdy wejdziesz już do wioski, wiesz, nierozpoznany, staraj się słuchać wszystko, co mówią ich pany. Wiem przecież, że językiem wroga biegle władasz. Znasz dobrze ich zwyczaje, z nimi się układasz. Nie wdawaj mi się w spory i żadne tam potyczki, mogą zdradzić się słówka, błędy albo byczki. Gdy Beresteczko siłą ognia było wzięte, pamiętam walki o nie straszne i zacięte. Kiedy wpadło w ręce kozackie, wiesz, nasze, grabiliśmy kościoły, zamki, nawet pasze, rwaliśmy lśniące szaty, liturgie, ornaty i darliśmy podszewki, bulle szły na straty. Gromnice i pieniądze gdzieś tam pochowane, wszystko nasze stało się, Miasnikow, zdobyczne. Rękopisy, sterty ksiąg, sam rwałem rękoma, oryginalne łacińskie, masa niezliczona. Do czego to służyło? Tylko do spalenia. Dobrana biblioteka godna wysadzenia. Obrazy, wiesz, zabytki bezcenne i ładne, madonne, stare figurki, chrzelnica, o, padnę. Po co to ma być zdjęcia prałatów? Dla kogo? Rewolucja nasza dba. Towarzyszy mnogo. Kazałem wszystko potłuc, dokładnie na szczątki, by więcej nie istniały. To nowe porządki. Pamiętam, kiedy zamek dawnych Raciborskich wpadł w te oto ręce. Lokajów hrabiowskich, panów polskich biliśmy kolbami na prędce. Wieści doszły do sztabu, słano apanansence. Fortepian stał tam piękny, stary chyba, Steinwaya, rozwalone poroża i myśliwskie trofea.
Siemion podkręcił wąsa i dodał od siebie. Pierwsza konna armia raz, dwa wroga pogrzebie. Pod Ozierną patrzyłem lornetką z oddali, jak nasi bojcy w boju wieś tą okrążali. Na zasieki z drutu kładli deski i graty, pnie drzew i kurtki kije, nawet były kraty. Gdzie indziej drut kolczasty szablami rąbano, kolbami zawzięcie, aż pękł on doszczętnie. Rozciągano drut cięty na strony czy boki, wyłom powstał w leju w okopie głęboki. Spoglądałem, jak to się kłębi i jak dłuży szturm trwał. Och, za żarty strzelali piechurzy. Wtem polscy jeźdźcy wyszli z lasu galopem, wiatr rozwiewa włosy, proporce rwał bokiem, setki szabel błysnęło w dłoniach jak miecz jeden, by każdego dosięgnąć i powalić na ziemię. Krzyknął chyba ich rotmistrz, lance pochylone, dech zapierał w piersiach, konnica szła na stronę. Nagle seria granatów, rzucona raz cięgiem, spadła lotem z nieba. Byłem za zaprzęgiem, bezwładna strzelanina, huk grzmotów. Czekałem, jak bojcy weszli gładko zdobytym już wałem. Rzuciłem wszystkie siły, by pod tym naporem zdobyć wieś i zwycięstwo odnieść przy tym spore. Baterie ziały ogniem, aż daleko dudniało, karabiny znów serię, potem jakby działo, kanonierzy zdążali z ciągłym załadunkiem, celności brakowało, pot lał się im ciurkiem, pluły jadem żelazo, krew zbroczona płynie, bolszewicka nawała toczy koła w dymie. Upadał jeden ułan, za nim drugi i trzeci, konie stawały dęba, patrzyłem, co leci. Cięła seria za serią we wroga pod Ozierną i szereg nieruchomiał przed walką piekielną. Trupy leżały zbite gęsto tam szeregiem, muchy gryzły ostro mnie, tłukłem je od siebie. Podjechałem, chcąc ujrzeć z bliska widowisko i ciarki mną przeszły, jakby wyglądało wszystko. Jeden z tą furażerką zastygł w mgnieniu oka, drugi dłoń odrąbana, cierpiał blady w mroku, trzeci połamane miał nogi, sine ręce, więcej już nie patrzyłem. Koń gnał mnie na prędce. Siemion spojrzał na kompana spod łba ukradkiem. Ten popijał samogon, sączył nieprzypadkiem. Głowa była spuszczona, wodził wzrokiem błędnym na bryczesy czerwone z lampasem srebrnym, które miał dziś Budionny. Chodził w nich czasem na krzaczaste wąsy tak kręcone z rozmachem.
Zza okien nic wystawał czub włosów czesanych, przypominał zlepione kłęby brudne, zlane, a kręcił się on w ramach, a to podskakiwał. Kozak skrzętnie rozmowę dobrze podsłuchiwał. Wtem oczom ukazała się osmolona głowa, czarna opaska oka, czub spocony zwiewał. Fagasie! Krzyknął Siemion nieco tym wkurzony. Co tam skaczesz jak głupi pies pana ogrodowy? Szablą zaraz ci skrócę czub gęsty kozacki. Wpadniesz mi, łajzo jedna, szpiegu w moje macki. Ja, Wasyl, pomiłujcie, komandarmie miły, z taborów mnie posłali, wolne mają tyły. Jeńca mamy wreszcie, wpadł w sidła w lesie, nocą Wasyl grasował, patrzę, kogoś niesie, rozwałkę czynił i wójta zatłukł od razu, nie czekał na te sądy, palnął bez rozkazu, po wsiach tabunów chłopskich, kto je miał tam szukał i konie zbłąkane znalazł i pędził cwałem tutaj. Wiorstami długo włóczył, ranny był na koniu i kluczył, gubiąc swój trop z jeńcem po kryjomu. No to na co czekacie? Dawaj go tu do mnie, póki on żywy jeszcze i myśli przytomnie. Chcę znać, jaka jednostka, bo to nam potrzebne. Wyciągnę, a jak nie, to męki raczej pewne. Czytał Bogdan Dmowski.